On nie żyje!
Kto to powiedział?
Damian! Damian! To ty, na pewno!
Co? Skąd pan mnie zna?
Byłeś tutaj. To ja, Jędrzej. To ty?
Jeżeli chodzi panu o Damiana, to tak, to ja. A to ty nie wiesz, że... Ech, dobra, może...
O czym?
No może nieważne jak na razie. Dobra. To czekaj, idziemy teraz na poziom piąty.
Okej.
O, dobra.
Fajne drzwi.
Jesteśmy. Okej, jak ci tam było?
Wow. Andrzej Drożdżówka, a w sensie Sówka. A ci?
A, no dobra.
Jak był?
Damian Roger. Więc...
Jak? Damian
Roger.
Roger?
Więc, tak.
Okej.
Słuchaj, ten level w zasadzie nie jest niebezpieczny, tylko bardziej jego druga część, czyli boiler roomy, czyli takie jakby piwnice. To się zobacz, na tym poziomie tutaj, czyli w tym hotelu głównie występują w małych ilościach skin stealerzy i taki jeden ziutek z chyba taką kałamarnicą na głowie, taki bestia z poziomu piątego, ale on osobiście woli być nazywany gentleman z poziomu piątego.
A. Mark?
He?
Oktopus Mark.
Nazwę sobie tam jak chcesz, ale tak. W Boiler Roomach jest niebezpiecznie bardzo, bo tam jest bardzo ciepło, a ciepłe okolice przyciągają takie stworzenia jak śmierćmy.
Mhm.
Czyli ćmy, ale tak. Samce tych ciem są małe i tak w zasadzie prawie jak zwykłe ćmy, a samice są duże, plują kwasem i są wrogo nastawione, więc no.
Okej, a jak się stąd wydostać?
Trzeba ich unikać, właśnie, wydostać. Kiedyś można było się stąd wydostać Windows z poziomu czwartego na poziom szósty, ale obecnie tak nie można, nie wiem czemu. No ale to backroomsy wszystko się tu zmienia po jakimś czasie. A taką główną drogą wyjścia jest właśnie znalezienie drzwi do boiler roomów i znalezienie w boiler roomach drzwi do poziomu szóstego. I ogólnie poziom szósty to jest taki labirynt ogromny. W zasadzie to nikt za bardzo nie wie, jak wygląda poziom szósty, bo jest tam kompletnie ciemno. Kiedyś nie działały na nim latarki, trzeba było noktowizory tam nosić, ale teraz na nim działają i można w miarę swobodnie to odwiedzać.
Wow.
Na poziomie szóstym nie wiadomo, co jest, ale słyszałem, że są tam piercingi. O piercingach ci później opowiem w sumie. No więc słuchaj.
Dużo, dużo wiesz o tym backroomsach.
Hmm?
Ty tu byłeś?
Tak, mówiłem, 10 lat temu tu byłem.
Kiedyś? Jakby.
Ale to nie chce mi się jeszcze powtarzać setny raz, bo
Aha.
Czemu tu wróciłeś?
Jakby. Wróciłem tu, w skrócie wróciłem tu, by się zatrudnić w MEC, czyli korporacji, która pomaga wędrowcom albo się wydostać z backroomsów, albo ich przekierować do jakiejś bezpiecznej bazy MEC, czy coś w tym stylu.
A.
Ja tu jestem po to, by uwolnić jak najwięcej ludzi się da. Na razie wziąłem tylko ciebie, bo tak właściwie nikt inny się nie zgłaszał, żeby stąd uciec. Po co ten rower bierzesz?
Przydam się, na pewno. Szybszy transport, tak?
A w sumie, jak tam chcesz.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? To wygląda inaczej.
Jest. O fuck. Cofaj, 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 szybko!
Mój rower!
Fuck. O fuck, dogania.
Zamykaj drzwi za sobą?
Szybko! No tak, tak! Nie umiem drzwi otwierać, szybko!
Torlok! Torlok!
O fuck. A!
One żyje!
A! Serce mi bije jak oszalałe.
On nie żyje?
Co ja zrobiłem? O Boże. Chłopie. Powiem ci tyle. Nie otwieraj tych drzwi! Może tam czekać Screen Stealer. Powiem ci tyle. Nie miał tych...
No.
Tak, dobija się. Spokojnie.
Tak, słyszałem właśnie.
Najlepiej tutaj siedzieć, one nie umieją drzwi otwierać. No, jeżeli...
Jak to jest siedzieć? My mamy stąd uciec.
Wiem, ale najlepiej tu jak na razie siedzieć. Screen Stealerzy drzwi nie umieją otwierać. Jak będą pukać od, nie wiem, od minuty do 3 i będą czekać przy drzwiach, ale jeżeli nie widzą swojej ofiary tak do 3 minut, to szybko zapominają, po co biegły i w ogóle.
Hmm?
Bo screen stealery to nie są mądre byty, szczerze. Jak widzą ofiary, to się rzucają na nią bez zastanowienia, ale kiedyś stery były mądrzejsze, umiały otwierać drzwi i rzadko się zdarzało, żeby zapominały o ofierze, a teraz nie umieją otwierać drzwi i zapominają o niej po 3 minutach, więc no.
Czemu tak jest?
Szczerze nie wiem, to backroomsy, one się zmieniają. I...
Hmm.
Ja.
Chwila. On się przypadkiem nie przemieścił?
O fuck. Gdzieś dobij go jeszcze bardziej.
Giń!
Bo screen stealerzy, kurde, nie wiem, czy to dalej robią, ale mogą, jeżeli ja na przykład, jeżeli będziesz myślał, że je zabijesz i będą leżały na ziemi, to one tak naprawdę mogą tylko udawać.
Hmm?
Tak naprawdę to... Tak naprawdę mogą tak naprawdę żyć dalej, ale udawać. Jak zaskoczyłem się. Dobra, nieważne, po prostu tutaj nie ma tutaj przejścia.
Okej, rozumiem. O, o.
Dobra, nie wiem. O, tutaj.
O!
Dobra, teraz poszukamy tych boiler roomów.
Zejście na dół.
Jezu, ile my tu już chodzimy? Gdzie jest to wyjście?
To co? A, no kurde, nie wiem, ten poziom jest ogromnie duży. Po prostu musimy spotkać takie podwójne jakby drzwi szare, takie metalowe.
No, mi to wygląda na metal, ale nie są podwójne.
Podwójne mówiłem.
Okej. Ale wyróżniają się.
O, poczekaj.
Oho.
Dobra, teraz cicho, bo śmierć my mamy bardzo wrażliwy słuch i mogą nas usłyszeć. Więc najlepiej jakbyśmy cicho mówili i chodzili.
Okej.
Najlepiej jakbyśmy nic nie mówili.
Dobra.
Szybko, przejdź obok niej bardzo cicho, jak tylko umiesz. Musimy znaleźć wyjście stąd.
One nas nie słyszą? W sensie, ale nie widzą nas?
Słyszą. Słyszą bardzo dobrze. Nie, nie widzą, są obrócone tyłem.
A, czyli jakby... No.
Właściwie to bardzo dobrze, że są tyłem obrócone. Uważaj, bo ułatwiają nam wyjście stąd.
Boże święty.
Jeśli masz latarkę, to polecam jej też nie włączać, bo one to mogą zauważyć. Nawet jak będzie ciemno, to musisz sobie jakoś poradzić bez niej.
Domyśliłem się. On się nie patrzy na nas przypadkiem?
Nie, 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 nie. Dobra, słuchaj. Teraz tu jest woda, w której też musisz cholernie cicho chodzić. Patrz, są drzwi, są drzwi. Poziom szósty.
O.
Uważaj, bo jest tam kolejna. Dobra. Dobra, dawaj, właź pierwszy, będę za tobą.
Dobra.
Okej, teraz ja.
What the fuck?
O, gdzie ja miałem latarkę?
Stary, weź odpal latarkę, nic nie widzę.
O, dobra, mam. Widzisz?
Ta.
Dobra. Mówiłem, że ten poziom jest czarny jak, nie wiem, jak piwnica czy coś. Na poczekaniu nic dobrego nie wymyślę, ale chodź. Czekaj, coś widziałem chyba. A, dobra. Ogólnie to tak, na tym poziomie widzę, że występują jakieś cienie.
Cienie?
No, tutaj chodzi jakiś jeden.
Patrz, krew.
A, widzę. Słyszałem kiedyś, jak czytałem o Backroomsach, to słyszałem o raporcie.
O! Patrz, latarka.
O, widziałeś?
What the fuck?
Widziałeś? Dobra, nieważne. Jak czytałem o Backroomsach, to czytałem też o jakimś raporcie, w którym jakiś koleś chodził po tych ciemnych okolicach tego poziomu i tak, i później jak z niego wyszedł, to chyba wyszedł z połamaną nogą, z oderwanym uchem i nie pamiętam, tam coś mówił, że go coś zaatakowało i w ogóle, a ja szczerze tego nie pamiętam za bardzo, co mu się tam działo.
Aha. O fuck.
To co widzę, to te cienie są niegroźne. Ale lepiej ich nie drażnić, bo jeżeli jakiś potwór w backroomsach jest przyjazny, ale to znaczy, że jeżeli się go... Bo patrz, to jest tak, istnieją takie dwa typy tych potworów w backroomsach. Agresywne, czyli takie jak Skin Stealer i inne. I neutralne, czyli takie, co dopiero jak się ich wkurzy albo zaatakuje, to wtedy dopiero atakują.
Okej.
Widzę, że te cienie są neutralnymi bytami.
Mm.
Wydaje mi się, jakbym chyba kiedyś widział tą posturę, ale nie wiem. Chyba że są to jakieś duchy, które tutaj zginęły, ale tego to też nie wiem. Właśnie, pamiętaj też o tym, o wodzie migdałowej, jakby co.
Ta.
Dobra, ślepy zaułek. Dobra, od razu lepiej. Dobra, słuchaj, bo nie mówiłem jeszcze, jak stąd wyjść.
No właśnie.
Są dwa wyjścia z tego poziomu. Takie, no główne. Wystarczy znaleźć zgliczowaną ścianę i się pojawić na poziomie siódmym. Zgliczowaną, czyli po prostu taką, która jakby nie pasuje do tego otoczenia, czyli typu jak zgasisz latarkę, wszystko jest tu ciemne, ale to ścianę będzie widać, coś takiego. I w ogóle będzie się jakoś psuć jak taki efekt na telewizorach, coś w tym stylu, takich starych.
Okej. No, wiem, o co chodzi.
Dobra, wróciliśmy się. Może...
O.
W zasadzie to nie wiem, gdzie mamy dalej iść, ale dobra, po prostu chodźmy tam, gdzie pójdziemy. Ech, nieważne.
Cia.
Po prostu jeszcze jest tak. Zgliczowana ściana, jeżeli się przez nią przejdzie, to pojawisz się na poziomie siódmym. A jeżeli znajdziesz taki, tak randomowo, tak totalnie randomowo leżący basen i się w niego wejdzie, zanurkuje, to później się wybudzisz w basenie na pool roomsa, czyli poziomie 37. Poziom siódmy to jest ogromny ocean, a poziom 37 to po prostu takie wielkie, nieskończone baseny. Więc no. Dobra.
No to chyba lepsze baseny niż ocean.
No chyba coś takiego w sumie. Ale nieważne kiedyś, nieważne co napotkamy, i tak będzie dobrze wyjść już z tego poziomu. Bo tak naprawdę ten poziom okropnie tak naprawdę to ten poziom okropnie niszczy twoje zdrowie psychiczne i trzeba tutaj na tym poziomie pić często wody migdałowej, żebyś po prostu nie zwariował.
Cia.
Więc polecam ci, żebyś teraz się napił.
O! To jest ta ściana, o której mówiłeś?
Nie, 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 to nie ta ściana, z tego co widzę, to jest tam przejście jakieś. Czekaj, co to jest? O, patrz!
O, wow.
Kurde, myślałem, że ten poziom jest całkowicie pogrążony w ciemności. No dobra, nieważne. To co widzę, nie ma tu żadnego przejścia, więc może po prostu pójdźmy dalej.
Dobra, nie wiem jak... Chwila, chwila, chwila.
Oho.
Moment.
What the fuck is this?
Ty, bo ten cień jeszcze bardziej mi kogoś przypomina, jakby... Kojarzysz tego...
Jaki cień?
Kojarzysz te... Okej. Ach. Jakby kojarzysz tego kolesia z poziomu czwartego, tego starego? Co siedział cały czas na krześle, tego... A, Bolesława, kojarzysz go?
No oczywiście.
Ogólnie chyba o tym nie wiesz, bo... Nie wiem, no wydaje mi się, że o tym możesz nie wiedzieć, ale tak zanim dotarłem do was na ten poziom, to on zmarł na atak serca. Chyba twój ojciec tam był.
Bolesław nie żyje?
Tak, nie żyje.
Jak nie żyje? Ja z nim gadałem ostatnio.
No, też chciałem z nim pokazać odnośnie tych backroomsów, ale nie zdążyłem najwidoczniej. No ale no cóż, miał swoje lata już.
No tak.
Naturalnie pewnie zmarł. Ale no, wiesz. Ach. Słuchaj, po prostu teraz widziałem cień, który bardzo go przypominał, jakby jego posturę i jestem w stanie stwierdzić, że to mogą być jakieś duchy uwięzione tutaj. Tak właściwie. Ten, czekaj. Nie, ten cień to nie jest ten Bolesław, ale był. Był cień, który dosłownie...
Jaki...
O, ten, tutaj, widzisz go?
Aha. Powiedzmy...
Czekaj. Jeżeli... Czekaj chwilę. Nie sądziłem, że to kiedykolwiek powiem, ale jeżeli jesteś jakimś duchem Bolesława Kowalskiego, to weź pójdź na przykład, nie wiem, do tyłu czy coś, albo podskocz. Dobra, to moja teoria chyba błędna była, do przodu poszedł. Dobra, nie właśnie, po prostu to są za drzwi. Mówiłem ci o tych dwóch wyjściach z tego poziomu, ale drzwi nie powinno tu być.
Tak.
Chyba że... O cholera, czekaj, chodź, chodź. O cholera. No nie wierzę, to jest serio to?
Gdzie my jesteśmy?
Cholera, chłopie. To jest tak zwany hub. Nie uznawałem tego poziomu za prawdziwy. Weź sobie wyobraź, że to jest ten poziom. Ma drzwi prowadzące do dosłownie każdego innego poziomu w Backrooms.
Mhm. Do każdego?
Tylko... Tak, tylko słuchaj, to nie jest tak łatwo, bo... Bo te wszystkie drzwi są pozamykane. Patrz.
No widzę właśnie.
Ciągnę, pcham. Nie da się ich otworzyć, a to dlatego, bo żeby wejść, żeby wejść z huba na inny poziom, trzeba najpierw odblokować z danego poziomu wejście na huba. Czyli my właśnie odblokowaliśmy drzwi do właśnie huba jakby. Cholera.
No dobra, wszystkie są zamknięte oprócz tych drzwi.
Zauważyłem właśnie, że z jednej strony miały inną teksturę te drzwi, ale dobra. A...
Ale spójrz tu!
O? Co to jest?
Czekaj, może spróbujemy to jakoś przesunąć?
No spróbuj to przepchać jakoś.
A.
Nie no, za mocno siedzą.
Nie ruszał się, patrz.
Dziwne.
To jest tak, zglitchowały się w ścianie tutaj, jak się przyjrzysz.
Nie.
Ta, no. Ta fuck.
No. Czekaj. Widzę tam jakiś ruch. Co na to?
Ej, czy to są ludzie?
To są ludzie? Chodź szybko.
Ludzie! Hej!
Ej!
Tutaj!
No ty nie trafiłeś.
Tutaj!
Hej!
5 sekund chyba.
O cholera, skin stealery!
Co za
Spokojnie!
Nie, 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 nie!
ludzie.
Żadne skinstealery!
Spokojnie!
Żadne skinstealery!
Spokojnie, spokojnie! Ten poziom nie ma żadnych bytów!
Też jesteśmy ludźmi!
A! O, spokojnie!
O cholera, spokojnie, spokojnie,
Dobra,
Georgie, zajmij
spokojnie, poddaję się,
Ani
się nimi.
poddaję się.
zostało na...
Spokojnie!
O, okej. No skin stealer by raczej się nie poddał. Proszę.
Spokojnie! Ten poziom nie ma Spokojnie, ten poziom nie ma
Kim wy jesteście?
Jesteśmy ludźmi.
żadnych jednostek.
Jesteśmy ludźmi.
Wiem, że jesteście ludźmi, ale...
Braćmi.
Braćmi takie. Ja jestem George, a to jest Gregor.
Jestem Gregor.
Kurde, Ani 50% malutkie.
Aha. Długo tu siedzicie w ogóle?
Jakoś tak chyba z 20 lat.
Aha. Macie jeszcze
Albo 15.
O,
coś do jedzenia? Czy tylko ta marchewka?
Marchew.
Jest jakaś taka dziwna anomalia tutaj, że jak że regularnie co 2 dni w wannie tutaj respi się skrzynia pełna jedzenia.
Marchwi.
A, okej.
Marchewek i puszek z napojem.
A, no dobra, spoko. Ile macie tych marchew?
Nie wiem.
Dużo. Kieszeni mam pełnej.
Dobra, słuchajcie panowie, ogólnie chciałem wam powiedzieć, że zatrudniłem się w MEG, czyli takiej korporacji, która pomaga tak naprawdę ludziom wyjść z backrooms albo zaprowadza ich do bezpiecznych stref backrooms typu do baz MEG.
Skąd macie wannę?
I mam pytanie, czy chcecie pójść ze mną i moim kolegą się wydostać z backrooms?
No.
Tak, może też Filipek też może?
O.
Filipek?
Filipek ten tutaj leży. Filipek.
Wow.
Jeżeli zdoła.
Ja.
No w sumie ja chyba nie jestem gotowy.
Czyli nie?
Jak się... Nie wiem szczerze, co ma mnie przekonać.
To jest najlepsze.
Mhm. A ten twój brat? Może?
Da.
Chcesz się wydostać z backroomsów?
Nie idę nigdzie. Nie idę nigdzie.
A.
Wiem marchew.
Mogę jedną marchewkę?
Oczywiście.
Podniosłem już.
Dobrze.
Dobra, to Andrzej chyba na razie nic nie chce na razie wyjść, więc...
No jest kiedy, 25 HP, chyba że...
Dobra, no...
No właśnie, jestem Andrzej Stówka, a pan? Andrzej Słówka, a pan?
Jestem Gregor.
A.
A czemu pan tą marchewkę trzyma jak pistolet?
No bo...
<laughs>
Bardzo do twarzy.
Dziękuję.
Proszę.
A pan się nazywał? Jestem Andrzej Wiatarka, a pan?
Ja jestem George.
George?
A to jest mój brat, który zachowuje trochę...
Jestem Gregor.
Dobra.
Mm.
Słuchajcie, panowie.
No to za urodzenie, jak dostał pizdę.
No, fajnie się z wami gadało, no jak nie chcecie wychodzić z backroomów jeszcze, no to chyba na razie nic po nas, nie wiem. No co, powiem wam tylko tyle, że nie musicie się tu bać ludzi, bo na tym poziomie nie ma żadnych, kompletnie żadnych jednostek, ani żadnej jednostki nie przyjdą z innych poziomów tutaj, więc możecie być spokojni.
Nie, a może chcą państwo jakiś upominek, że nas spotkaliście?
Jeżeli coś macie.
Wejpa. I marchwi.
Wejpa?
Wejpa mam.
Da pan wejpa?
<laughs>
Mam. Grać.
A da, może pan dać, ja bym się zapalił.
Gdzie to jest?
No, ale nie wiem, to
Posmakować? O cholera.
Wow.
Gdzie to jest?
O mój Boże.
A,
A. To
bo
dobra.
jest taki, no to jest taki...
Proszę bardzo. Ja.
O, dziękuję.
Proszę bardzo.
Tu mamy taki...
Ameryka!
O!
O kurczę, proszę pana.
to nie jest dobre.
Kurde, nie spodziewałem się, że w Backroomsach jeszcze kiedyś się uśmieję. <laughs>
No! Georgie 4:20!
Streama?
Bierz za wejpa!
To jest taki... To jest taka rzeźba z kamienia albo drewna.
Nie, akurat wygraliśmy, ale...
No dobra. Czyli można to wziąć?
No nie my, tylko ty kurwa.
Spokojnie, ja potrafię szyć igłą i nitką, nawet maszyną jakbym miał i rzeźbić.
No patrz.
A, no dobra. To ja tylko do plecaka schowam.
Jakbym miał kilka gwoździ i młotek, no to...
Możliwe, że tylko to się ten, wiesz.
Dobra, ja to tylko do plecaka schowam. Ech, no dobra. To co, Andrzej?
Hmm?
To nie wiem, możemy tutaj chwilę odpocząć u was, bo jesteśmy zmęczeni, ja jestem przynajmniej.
Dobrze, dobrze, to przy okazji się poznamy bardziej.
Właśnie.
Mhm.
Usiądźcie na naszej wannie.
Nie wiem, co.
Możecie sobie usiąść chyba.
Wanny.
Dobra, zaklepuję te wyro.
<laughs>
No, ja...
To jest Filipek, ale okej. Może w sumie możecie też
O mój Boże.
Kasper jest gdzieś i nie
ugości.
Dobra, panowie, to ja już pójdę spać, bo zmęczony jestem, serio.
ma go w Krakowie, z tego co Filip mówił, a Milka będzie od 23 za.
Dobrze.